Witam was, kochani. Wymeldowałem się właśnie z hostelu El Misti na Ipanemie. Dzisiaj przyjechał też Piotrek i zmieniam hostel, który był raz dobry, raz tragiczny, ponieważ jedna noc to tak upali muzyką, że nie dało się spać, że ja nigdy nie zwracam uwagi, ale po tej nocy wziąłem regulamin, poszedłem na recepcję, było trzech typów, pytałem się, czy to jest ich regulamin. Oni powiedzieli, że tak, ja pokazałem im, że tu jest o 10 cisza nocna, więc uwierzcie mi, było naprawdę głośno, jeżeli już ja upominałem ludzi z recepcji. A dzisiaj pokażę wam inny świat. Tak. Idę właśnie do Piotrka, który czeka na mnie w hotelu Mar na Copacabanie, czyli 4 km stąd. Trzeba podjechać metrem i zobaczycie inny świat. Ten hostelowy, widzieliście łóżka, tam było 10 albo 12 w pokoju, a teraz będziemy mieli piękny hotel tylko dla siebie. Sorry, że taki zamotany, bez składu i bez ładu, ale byłem pobiegać, musiałem się wykąpać, spakować, pojechać, bo dzisiaj jest piękna pogoda i trzeba wykorzystać ten dzień na głowę cukru lub na Jezusa z Rio. Więc zobaczymy, co dzisiaj dzień nam da. Nowa dzielnica, Copacabana. Nowa stacja. Bardzo głęboko w ziemi. Chyba na 3 razy trzeba schodami wjeżdżać. Także fajnie. Fajna ta stacja. <laughs> Fajna ta dzielnica, chciałem powiedzieć. I jesteśmy, zobaczcie. Piękna recepcja i oto kurde kolega, który zasponsorował większą cenę za ten pobyt, ponieważ ostatnio robiliśmy live'a u niego na kanale i
Stwierdziłem, że przekażemy no 9, no niemalże 100%, no bo był obiad i
no. Ta, obiadek był pierwszego dnia bardzo dobry, migo.
odliczając ten obiad, to niemalże wyjdzie prawie całość za ten, ale no słuchajcie, no deal, taki był deal, powiedziałem Michałowi, że raz się żyje, to jest, tak jak też mówiłem na kamerze, ostatni nasz taki postój przed bardzo, bardzo intensywnym wyjazdem.
Także koleżka tutaj. Robimy. Być może nawet będziemy spali pod namiotami, także cieszę się, fajnie i będziemy coś zaraz kombinować. My opuściliśmy już hotel, ponieważ meldunek jest o 14 i <clears throat> zmierzamy na Jezusa Chrystusa, Odkupiciela, siódmy cud świata.
Jeden z 7 cudów świata <clears throat> w Rio de Janeiro. Zaraz wam powiemy, jak się tam dostać i tak dalej. A tu tymczasem na ekranach nowa dzielnica. Bardzo podobna do Ipanemy. 4 km dalej. Są trzy znane mi opcje, jak dostać się na Jezusa. Jedną z nich jest taka stacja na Copacabanie i płacicie 95 reali za wana, za bilet, generalnie za wszystko, płacicie 95. Drugą opcją możecie pojechać metrem lub Uberem. Jak jesteście we dwóch, no to taniej wyjdzie was Uberem, ponieważ jeden przejazd metrem kosztuje 6,50 plus jeszcze autobus, a to na jedną osobę to wychodzi ponad 12 lub 13, a Uberem zapłacicie 22 reale na dzień dzisiejszy. I trzecia opcja to możecie sobie dreptować, to jest najtańsza opcja. Możecie tam wejść i zapłacić tylko za bilet wstępu. No.
No, kawałek się chyba idzie z tego, co pamiętam.
Tak, 2 godziny.
Bo samo w ogóle dojście do tego miejsca, gdzie by was wystawił Uber, żeby wziąć kolejkę, to już jest godzina 40 chyba stąd. To jest jeszcze wejście na górę.
Same wejście na górę to 2 godziny.
A, to są tego miejsca. To jest stąd jeszcze godzina 40 do tego miejsca, żeby do punktu startowego.
No. No, także, ale kto chce zaoszczędzić 50 zł, może tak robi.
Więc kawałek jest.
No oczywiście my mamy zakwasy, więc wybraliśmy ten lżejszy sposób, ponieważ codziennie będą treningi i tak będziemy coś robić fizycznie, aktywnie. Praça do Indo. Tak się nazywa miejsce, gdybyście kiedyś potrzebowali pojechać takim autobusem, busem znaczy się. A my jedziemy. Elo. Dojechaliśmy na sam szczyt. To jest najbardziej oblegana atrakcja turystyczna w Rio. Miliony turystów co roku przyjeżdża do tego miasta i wiadomo, praktycznie każdy z tych turystów kieruje się w tą stronę. A my idziemy na widok pierwszy z Rio. O cholercia, ale to wygląda pięknie. Powiem wam, mega. Prześwietlenie i nie ma prześwietlenia. Pyk.
I cyk. A jednak w cenie biletu mamy też kolejkę. Możecie sobie też zrobić zdjęcie, bo inaczej nie zrobicie sobie takiego zdjęcia, ponieważ nie można tutaj latać dronami. Definitywny zakaz. A on za kwas nie mogę chodzić. Pogoda dzisiaj nam dopisała. Bez dwóch zdań na 102. Jesteśmy już na schodkach, które prowadzą do Jezusa. A góra, na której jesteśmy, to się nazywa Corcovado. Pyk. Pierwotnie miał tutaj stać krzyż, ale jest Jezus, to chyba lepiej. A zaprojektował go Polak, Francuz polskiego pochodzenia, Paul Landowski. Także jakoś tak Polacy mają troszeczkę udziału w powstaniu tego krzyża. Krzyża <laughs> Jezuska. Spójrzcie sobie, jakie piękne widoki tutaj się przed nami objawiły. A tutaj mamy Ipanemę i tutaj mamy dokładnie w tym miejscu Leblon. Jeszcze zaraz wrócę, tylko dla bogatych helikoptery. Gdzie ten helikopter? Zgubiłem go. Tam sobie leci. No i teraz tak, wróćmy. Tu mamy Leblon. Później jest Ipanema i tam Copacabana. Dokładnie Copacabana zaczyna się za tym cypelkiem. I jest tutaj. Patrzcie, jak sobie pięknie oblecieli tego. Helikopterem sobie fajnie oblecieli. Dronem nie polatacie, już mówiłem. Dronem nie ma szans. Chrystus ma 38 metrów. Także jest ogromny, ale nie jest największy. W Polsce, gdzie jest w Polsce większy?
Wydaje mi się, że ten Świebodziński jest większy, ale nie dam sobie.
Czyli w Rio.
Rio de Świebodzineiro.
<laughs> To mnie rozbawiło na maksa.
Moje okolice niemal.
<laughs> Dla bogatych jeszcze są jakieś kawiarnie i małe restauracje. Musimy tutaj podejść troszeczkę i dopiero nam się pokaże ładniejszy widok.
Chcielibyśmy sobie zrobić zdjęcia.
Ile ludzi tu przychodzi, a rotacja jest cały dzień. I zaznaczam, że teraz nie ma tutaj sezonu na Rio, bo jest zima. O kurczę, co tu się dzieje po drugiej stronie? Ale jest pięknie. Patrzcie, ile statków tu. I cyk. Piękna sprawa. I mamy Chrystusa Odkupiciela, ale ja jestem zajarany tym, co się dzieje. Słuchajcie tam. Dobra, wracamy. <laughs> Wracamy do domu. Moje spostrzeżenie jest takie, że czy ten Chrystus by tu był, czy by go tutaj, rozumiecie, nie było, to to miejsce na swojej popularności na pewno by nie straciło, bo jak dla mnie to widoki tutaj robiły największą robotę. Tam zrobiłem zdjęcie pamiątkowe pod pomnikiem oczywiście, ale bardziej wpychałem się, żeby robić sobie zdjęcie.
Małpy chyba.
Tak, tutaj możecie spotkać małpy, tukany, papugi. Oczywiście bardzo ciężko takiego tukana na pewno zobaczyć.
Ruszają się krzaki, chyba małpka jakaś jest.
Na pewno małpka. Ostatnio takie fajne małpki były w tym parku, no.
W parku. Takie fajne.
No, a my się zawijamy, kombinować coś dalej. Zobaczymy. Po tej całej pięknej wycieczce na Jezusa musieliśmy odpocząć, zdrzemnąć się i została nas noc, więc zrobimy mały obchód po dzielnicy, a resztę dogramy innym razem. Pokażę wam później jeszcze hotel i tak to będzie. Zobaczymy, co będzie. Niby tylko 4 kilometry dalej się przeprowadziłem, ale musimy zrobić rekonesans na nowo i ustalić, gdzie można jeść, gdzie jest sklep spożywczy na zakupy i generalnie co się dzieje tutaj u nas. A dzieje się fajnie, nawet powiem wam, że więcej trochę. Są takie mini siłownie, takie bardzo małe, jak ta, co chwila. I trzeba tak obejść. No, ale mówiłem o tym, że się tutaj więcej dzieje. Jest lepszy vibe, na pewno, troszkę lepszy od tego, co był na Ipanemie. I mam nadzieję, że pogoda nam dopisze, bo tylko tego nam tak naprawdę potrzeba najwięcej. O, owocki mamy tutaj. <laughs> O, to właśnie lubię najbardziej z drzewa prosto, najlepsze.
Tak, ale
Ale w takim warzywniaku mają ceny zaporowe, bo za jabłka macie 18 prawie złotych za kilo.
to tam
7 złotych za banany. To sporo. Ja ostatnio kupowałem na Ipanemie w zwykłym spożywczaku i było dosyć tanio. A na przykład w większym sklepie mamy jabłko już po 10 za kilo. 10. Tak. I byliśmy przed chwilą też jeszcze w takim małym mini markecie, gdzie woda kosztowała ile?
5.
5. A tutaj mamy już 2,69. O. Także cztery kroki dalej, a jaka cena?
2,19 ty.
Ja cię kręcę.
4 kroki, ja sobie znowu dwie butelki.
Orzechy na kolację, a dla kolegi szukamy jakiejś kościni. Tylko na słodko. To chyba tu nie będzie kosini, mordo. W tym miejscu. I nawet macie więcej opcji na Copacabanie, gdzie jest niby drożej. <clears throat> Żeby zjeść coś tanio, takiego hot doga możecie sobie zjeść z przepiórkami,
SMS.
z kukurydzą, takimi ala fryteczkami za niecałe 5 zł tak naprawdę. Także spoko to wszystko wygląda. Owoce, jakiś hot dog, orzeszki, woda. Życie jest piękne. I pyk! O, ho, ho. Magicznym sposobem znaleźliśmy się w samochodzie i zrobimy przebitki. <laughs> Powiem wam tak.
5 você acha que é.
Najbardziej rozbity mój vlog, bo nie wiem, kiedy go nagrywać.
Aham.
Także słuchajcie, wczoraj był fajny film z widoków, dzisiaj były fajne widoki. Zapraszam wszystkich, którzy nie widzieli tamtego filmu, żeby sobie obejrzeć. A ja tu wam kombinuję. Spróbuję pokazać wam jeszcze plażę Copacabana, bo jutro może nie być takiej okazji. A dzisiaj wracamy właśnie z tego hajku, który mogliście wczoraj oglądać. Wszystko takie pomieszane mamy.
Não, acho que
A przed waszymi oczyma ukazała się największa fawela.
Vidigal.
<laughs> Największa fawela w Rio. Jak ona się nazywa, kolego?
Roxinha.
Rocinha się nazywa ta fawela. O, otworzysz okno? O kurde.
Vacinha. A outra.
O kurde. Niezłe tutaj się dzieją rzeczy, co?
Aí mais à frente é a lagoa.
É.
Aqui na direita.
Tutaj jest stadion Flamengo.
É, esse é do Flamengo.
Tak.
Não estádio, é mais como. Ah,
Tu mówi, że Flamengo, ale Sousa to kogo trenował? Flamengo, tak? Ale coś jak na te Flamengo to słaby stadion mają. To chyba nie jest te Flamengo.
To jest Flamengo i Botafogo.
Ale no to jest jedno Flamengo. Flamengo to chyba...
Flamengo, są tylko dwa kluby są w Rio. Takie popularne. Flamengo is the official one stadium, yes.
Okej.
Wiesz, to samo ma takie logo, ma na koszulce.
To myślisz, że kurde Sousa zostawił naszą kadrę, żeby tutaj przyjechać na takim obiekcie trenować?
A.
Aqui é a lagoa.
Jest, Flamengo. Tutaj macie Flamengo. Zaraz sprawdzę i wam powiem, czy to jest te Flamengo. Słuchajcie, sprawdziliśmy na internecie i to się okazało prawdą. Ten stadion nie wyglądał jakoś obiecująco. Tutaj...
Nie wiadomo, jak wygląda w środku, ale
No tak, a co tutaj właśnie pisze przez Sousę.
że teraz prowadzony jest przez Sousa.
Generalnie wiecie, co z nim zrobić, jak spotkacie.
Prowadzone drużyny SR Flamengo, reprezentacja Polski.
Ty, to normalnie to jest te logo.
No mówiłem ci, no nie.
A nie, widzicie?
So, he's
A tutaj to już jesteśmy u nas na osiedlu. Fajne miejsce, żeby sobie mieszkać, naprawdę. Rio jest konkretnym miastem. Zobaczcie, wytrzasnęliśmy mega jedzenie za 28 reali.
please, no. O, taki kawałek, że aż
Ole, tobie dali więcej.
chyba sobie, zobacz, kawałku kurczaka masz.
<laughs> I jeszcze ile fasoli, ty.
O, człowiek.
Uhuhu. Ale jesteśmy radośni. Nawet nie wiecie, jaka była nasza reakcja, jak zobaczyliśmy, ile dostaliśmy tego kurczaka.
Aż się nastraszyłem, zobacz, to że się wypada.
<laughs> Okej, to teraz idziemy sobie zobaczyć plażę Copacabana, ale jak już oglądaliście moje wideo wcześniej z Rio, to raczej od Ipanemy to się nie różni za dużo. Także zrobimy tylko szybki obchód i zawijamy się do domku, bo jesteśmy po hikingu i jest nam, no już tak powiem, dobrze. Podobno najbardziej <clears throat> fejmusowaty, <laughs> że tak powiem, hotel na Copacabanie, który nazywa się Copacabana Palace. I moim zdaniem chyba więcej się dzieje na Copacabanie, bo więcej turystów na pewno tu przychodzi, a Ipanema jest bardziej lokalna. Dzisiaj trafiliśmy generalnie na święto i w każde święto i w każdą niedzielę na Copacabanie i na Ipanemie, <coughs> to jest Stefani, koleżanka, jest zamknięta jedna strona ulicy i możecie sobie chodzić i jeździć. A tutaj mamy muzykę.
Spójrzcie sobie tutaj, jaką fajną zrobił ktoś z piasku. Zamek z piasku, prawdziwy zamek z piasku. A nie jakieś tam babeczki. <laughs> Więc takie rzeczy się tu dzieją. Dodatkowo dzisiaj mamy święto. Nie wiem, czy wspominałem o tym. I dużo się dzieje tutaj na plaży i wokół. A my idziemy na jakiś punkt widokowy, ale nie wiem, czy tam dojdziemy, bo słońce już zachodzi, a chcieliśmy zobaczyć właśnie zachód słońca. Ale nie wiem, czy to się jeszcze nam będzie opłacało. Patrzcie, ile flag brazylijskich tam powiewa. Też jeszcze zauważyłem <clears throat> taką rzecz, że bardzo dużo ludzi właśnie wywiesza flagi, czy w garażach, w warsztatach, czy w swoich domach. Jest zawsze jakaś flaga brazylijska, nie od święta, tylko tak na co dzień. No i jednak się okazało, że za długi dystans jest tam, żeby dojść na ten wschód słońca. Ale przejdziemy się plażą specjalnie dla was, bo dzieje się bardzo dużo tutaj. Spójrzcie sobie, jaka elegancja. O kurde, ale pykają. O cholercia. Ale dobrzy są. Kurde, mnie skusili przez długi czas. <laughs> Mega. Ludzie tutaj sobie chillują. Nie stresują się. Tutaj macie drugi... <clears throat> Tutaj macie taki ping-pong, tylko że do piłki nożnej. Elegancko. Podoba mi się tutaj. Ma większy klimat tutaj Copacabana i jest przede wszystkim szersza. Szersza od Ipanemy. Ma więcej miejsca, żeby sobie poświrować. I cykes. Łóżka, myślałem, że muszla. Takie jest Rio, moi kochani. I tak na zakończenie tego odcinka pokażę wam właśnie widok, który mamy tutaj. Jesteśmy w drugiej linii od plaży, także Kawałeczek i jesteśmy. A na rooftopiku mamy basen. Jakbyśmy chcieli troszeczkę popływać, czyli do pływania to raczej się nie nadaje. Ale jak pada deszcz, to można biegać na bieżni. I tyle. Pokażę wam jeszcze tylko tutaj, co się dzieje. I zaraz przechodzimy do pożegnania. Pożegnanie zrobię krótkie, więc trzymajcie się, zdrówka życzę i zapraszam na jutro. Ja dopiero wstałem i dopiero to montuję, także nie będę się tutaj rozwodził. Pozdro 600.